Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie. Szanowni Państwo, no znowu trochę o polityce, bo ten nurt żeśmy już obrali dość mocno, dość gwałtownie, ale myślę, że ta zmiana się w miarę przyjęła. Przynajmniej statystyki nie mówią inaczej. Niemniej jednak dziś słów parę o sondażach. Najnowsze sondaże, szanowni Państwo, nie będę tu się powoływał na żadne konkretne, a raczej na pewien... <laughs> To, to już pewnie odstraszyło połowę, tak? Nie będę się powoływał na konkretne. No to na jakie, jak nie na konkretne? Oczywiście na pewien, no właśnie, wiatr zmian, który można po nich wyplunąć, bo cała Europa, i myślę Polska zwłaszcza, odczuwa ten wiatr zmian, który poniósł za sobą też prezydent, druga kadencja prezydentury Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych. I myślę, że jest to taki nurt prawicowy, który zresztą nie tylko w Ameryce, nie tylko w Europie, ale w ogóle na świecie przeżywa swoje drugie, jak nie nawet trzecie, naprawdę świetne życie. I za sprawą tego mogliby, mogłoby nam się wydawać, wydawać, że beneficjentem tegoż wiatru zmian będą no, jakieś opcje no właśnie prawicowe. Tą najpopularniejszą wydaje się być pan Karol Nawrocki, popierany przez PiS. Niemniej jednak tu wiele, powiedzmy, sceptyków <laughs> sondażowych, ale również analityków społecznych, politycznych mówi tak, że to wcale nie Nawrocki jest dużym beneficjentem, co widać zresztą po sondażach, ale oczywiście sondaże to pojęcie względne, wyniki zależą od tego, kto je robi, no to, to oczywiście doskonale wiemy, ale największym beneficjentem okazuje się być Sławomir Mentzen. I to, uwaga, informacje dane na powiedzmy połowę czy koniec lutego. I myślę, że ten, te, te poparcie przeważające dla Sławomira Mentzena zdecydowanie wyższe, niżeli mógłby je oczekiwać kandydat popierany przez Konfederację. Dlaczego właściwie to jest takie zaskakujące, a dla mnie niekoniecznie? Szanowni Państwo, nauczeni na poprzednich wyborach, i nie mówimy tu tylko o prezydenckich, ale również parlamentarnych, europejskich, mogliśmy obserwować już pewne trendy poparciowe. I te trendy poparciowe zazwyczaj kształtowały się oczywiście tak, że no, tych dwóch, ten powiedzmy duopol, który jest w Polsce utrzymywany już od o, przez całe moje życie i parę razy jeszcze pomnożyć moje życie trzeba by było, aby powspominać sobie ten, ten nieszczęsny już dziś duopol. Dlatego ten duopol oczywiście, ile razy można mówić to słowo, no ale to, to wiem, staje się nudne, tak jak ta, te rządy tych, tych dwóch. Yy, albo raczej właśnie te kłótnie, bo, bo rządy mogą być, okej? Rządzić ktoś musi, jeśli państwo, obywatele decydują, że rządzić oni muszą, no to, to, to okej, ale kłócić się już niekoniecznie muszą. Jestem na świeżo też po obejrzeniu debaty z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, właśnie parlamentarnej, gdzie tam Tusk i Morawiecki sobie wzajemnie dogryzali, ale to też nie o tym. <laughs> Więc Sławomir Mentzen jest niewątpliwie drugim z następującym po duopolu trendem, który może się kształtować tak właściwie no, kształtuje się i kształtował się w poprzednich wyborach, jak i w tych obecnych. To znaczy mamy w miarę jakieś takie rozeznanie pomiędzy Platformą Obywatelską, Koalicją Obywatelską, a Prawem i Sprawiedliwością, no i tam te punkty procentowe mniej więcej osiadają. W pewnym momencie tam nie zauważa się jakichś, jakichś takich znaczących różnic, dlatego te sondaże, czy, czy biorący udział w tych sondażach, czy twórcy tych, tychże sondaży stwierdzają, że dobra, skoro już tam niewielki wzrost dla jednego bądź drugiego kandydata niewiele zmienia, no to postanawiają dodać trochę świeżej krwi. To znaczy, to, to właściwie taka moja śmiała hipoteza, ale też uproszczenie tego całego mechanizmu sondażowego, bo rzecz jasna to nie jest jedna osoba, która dodaje tam parę punktów procentowych czy, czy, czy odejmuje, tylko rzecz jasna jest to wiele bardziej skomplikowane, ale na potrzeby oczywiście tutaj tej historii myślę, że wy jako inteligentni odbiorcy tego podcastu to, to, to wiecie to doskonale, ale wolę dodać jako taki, wiecie, to dziś trzeba się trochę chronić, jeszcze nie wiadomo przed czym, ale trzeba się chronić. Tak, czasy bezpieczeństwa. No, więc ten wiatr zmian, powiedzmy, jest dodawany poza koalicję bądź Prawo i Sprawiedliwość, no i najczęściej premiuje się tą trzecią opcję. Tą trzecią, realną, najczęściej popieraną podobno opcją jest oczywiście, no, w tym przypadku Konfederacja. Trzecia droga również czasem, to mogliśmy obserwować w tych parlamentarnych, czy w pierwszych prezydenckich, ale to tam raczej ten wiatr świeżości wiele dawał, no bo przecież jeśli nowo powstały twór polityczny, koło, no i potem partia polityczna, to właściwie no, coś się dzieje, a ludzie lubią, jak coś się dzieje, naprawdę ludzie lubią, jak coś się dzieje. Zresztą trendy polityczne, jak już prowadzimy, prowadzę te badania, zresztą na kanale YouTube, do czego zachęcam śledzić też te odcinki, ale i tytuły, które się tam pojawiają, są subtelnie dobierane, ale no, przepraszam właśnie, nie subtelnie, ale subtelnie w moim mniemaniu, bo badam znaczenie po niektórych słów, można te słowa bardzo jasno wyłapać i myślę, że dla danych sondażowych też to, co dzieje się w mediach, a w mediach zawsze będzie poparcie dla opozycji. Może złudnie się wydawać, że z mojego kanału również można to wyczytać. Nic bardziej mylnego, absolutnie dalej kontynuuję tu misję apolityczności i będę ją kontynuował, póki będę żyć. Mam <laughs> taką świętą nadzieję. Chyba że przytrafi się jakaś opcja polityczna, która będzie, powiedzmy, idealna. Takiej nigdy nie będzie, chyba że sam bym wystartował. To, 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 to dopiero wtedy by się podziało. No, więc mogłoby się wydawać też pod tym moim kanale Olej w głowie, kanale nadawczym, ale na YouTubie, nie mówimy tu o Spotify, ani Apple Podcast, ani o innych platformach streamingowych, że, że rzeczywiście w jakimś stopniu mogę premiować te opcje która, która jest obecnie w opozycji, ale w opozycji również jest Konfederacja, w opozycji również jest właściwie, gdyby na to spojrzeć, ruch e, republikański, e, właściwie wiele, wiele, wiele pomniejszych kół, partii i tak dalej można by było tu wymieniać, ale zawsze tak było. Zawsze tak było, że opozycja w mediach była premiowana, to znaczy nie przez media głównego nurtu, bo rzecz jasna rozgłośnia, największe rozgłośnie radiowe czy telewizyjne, te publiczne są no jakby kierowane instytucjonalnie przez no właśnie rządy. Chcąc, nie chcąc, tak będzie i to, to już myślę, jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Oczywiście nie pozostawiamy na tym suchej nitki, bo to jest absolutnie niedopuszczalne i chcielibyśmy prosić o tę taką czystą wodę, ale to nie nastąpi. To nie nastąpi nigdy już tego. Nigdy. Niestety to moja śmiała kolejna teza, że już tego, tego zaszczytu, tej czystości mediów nie dostąpimy, a bo, bo przecież co się sprzedaje, a sprzedaje się to, co głośne, nowe i skandaliczne. No tak, pomimo istnienia prasy brukowej przedostaje się to do mediów głównego nurtu. Więc ten cały paradoks sondażowy, yy, który najczęściej zauważamy oczywiście w tej drugiej fazie, czyli wzrost, yy, nagły wzrost poparcia dla kogoś yy, właściwie niezwiązanego z głównym nurtem politycznym. No i wtedy dzieje się największa medialna otoczka, no bo nagle, skoro gadaliśmy o jednym i drugim, a nagle ktoś trzeci, no to tym się tak interesujemy. Ale potem, kiedy już się nie interesujemy, to to poparcie spada i myślę, że tak prędzej czy później będzie. Kto na tym zyska, kto na tym straci? Powiem szczerze, te sondaże niewiele wam powiedzą, niewiele powiedzą też mi. Wszystko okaże się już w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co wtedy będzie, przekonamy się w praktyce, bo być może wiele tych, którzy powinni być badani i jakie te narracje społeczne, tendencje polityczne dążą, to, to, to właściwie siedzą bezpieczne, bezpiecznie i się nie odzywają. Ze szczególnym uwzględnieniem mediów, rzecz jasna, ale to tam trudno coś badać, bo tak jak już sobie powiedzieliśmy, opozycja będzie bardzo często wiele bardziej premiowana niż rząd. Żałuję, że nie prowadziłem tych badań wcześniej, znaczy kiedy przy władzy był, było Prawo i Sprawiedliwość, czy tam Zjednoczona Prawica, to zastanawiam się, jak wtedy wpłynęłoby to na wyniki oglądalności po niektórych nazwisk. Rzecz jasna, bo to, to już mówimy o tym takim no, celebryctwie politycznym i to nie ulega wątpliwości. Nie tyle co sympatyzowaniu z partią, która nie jest przy władzy, a chcemy, aby przy tej władzy była, bo przecież oni tak dużo obiecują, ale po prostu o tym, kto, no właśnie, takie piękne powiedzenie, pies, który, albo <laughs> krowa, która dużo muczy, mało mleka daje. Miałem powiedzieć to powiedzenie z psem, ale myślę, że ono jest mniej adekwatne, bo, yy, bo krowa jest bardziej sowita. I to proszę nie odbierać absolutnie jednokierunkowo. W tym moim yy, ukrytym przekazie kryje się takie pojęcie kanibala medialnego, o którym opowiadałem w poprzednich tych a propos politycznych odcinków na podcaście Olej w Głowie. Dzięki serdeczne, że akceptujecie te zmiany. Dzięki serdeczne, że uczestniczycie dalej w słuchaniu tego podcastu. Myślę, że i dalej jestem otwarty na wasze propozycje, dalej jestem otwarty na wasze wiadomości, więc proszę kontaktujcie się tam, gdzie tylko możecie. Znaczy w opisie zawsze podlinkowany macie Instagram i zawsze macie podany mail. Tam kontaktujcie się, aby otrzymać jakiekolwiek odpowiedzi, czy zasugerować zmiany. Serdecznie dziękuję i dajcie znać, co wy tam uważacie o sondażach. Czy sugerujecie, czy ufacie, czy jak to tam z waszej perspektywy wygląda. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia już za tydzień o godzinie dziewiętnastej na podcaście Olej w Głowie. Wszystkiego dobrego, cześć. Bajo!